Dzisiaj walczymy o to, kto z nas dłużej wytrzyma w swoim polu. Trzy iPhony lecą dla nowych graczy, a trzy kolejne iPhony dla starych wyjadaczy. W dzisiejszym odcinku nie możemy za nią wychodzić oraz jej dotknąć. Pierwszy kwadrat, jak widzicie, mamy gotowy.
W ogóle każdy z nas ma taką oto kamerkę Xiaomi, która cały czas nas bacznie obserwuje.
O, mogę, patrzcie, dać to wyżej. Natalia, uśmiechnij się i pomachaj. Jest, tylko niech on pójdzie, błagam, niech on pójdzie, niech on pójdzie. W dzisiejszym odcinku razem z Natalią, no niestety jesteśmy trochę chorzy i stwierdziliśmy, że jest to idealna okazja, żeby nagrać drugą część tego oto filmu, pod którym no rozwaliliście system.
Hej.
Ale stwierdziliśmy, że druga, no taka sama część nie ma sensu i właśnie dlatego dzisiaj walczymy o to, kto z nas dłużej wytrzyma w swoim polu. Za chwilę każdy z nas za pomocą tej oto czerwono-białej taśmy wyznaczy obszar jednego metra kwadratowego, czyli wiecie, kwadrat metr na metr. Następnie każdy z nas będzie mógł zabrać do niego kilka dowolnych rzeczy, a o tym, ile ich będzie, zadecyduje to oto koło fortuny. Żeby było ciekawiej, mamy przygotowane jeszcze drugie koło fortuny, którym na zmianę będziemy kręcili co pół godziny i na którym, jak widzicie, mamy różne ułatwienia albo utrudnienia. Zanim zaczniemy i zanim zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądało, to no niestety asystent Google ma dzisiaj wolne, więc zapytajmy koło fortuny, ile lajków powinniście zostawić pod tym filmem, a powinniście robić tutaj czterdzieści sześć tysięcy czterysta trzydzieści dziewięć łapek w górę. Będzie mega ciężko, chociaż w poprzednim tego typu filmie dobiliście ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy łapek w górę, więc kto wie, może się uda. Więc spróbujmy, strzelcie lajka i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, klikając w ten oto czerwony, magiczny przycisk na dole, bo dopiero co wbijaliśmy półtora miliona subów, a powoli zbliżamy się już do miliona pięciuset dziesięciu tysięcy. No dobra, Natalia, w takim razie czas wybrać nasz obszar. Wybieramy obszary dowolnie, ale zacznie osoba, która standardowo wygra. Tylko że tym razem Head Ball dwa, czyli grę mobilną, która jest sponsorem dzisiejszego filmu i w której właśnie teraz trwa mega kozacki fan event, w trakcie którego macie do wygrania super nagrody. Event trwa do ósmego października i trzej najlepsi gracze zostaną nagrodzeni odpowiednio za pierwsze miejsce iPhone'em trzynaście Pro Max, za drugie miejsce iPhone'em trzynaście, a za trzecie miejsce iPhone'em trzynaście mini. Żeby było jeszcze bardziej sprawiedliwie, to w tym evencie nowi gracze będą rywalizowali z nowymi graczami, a doświadczeni gracze z doświadczonymi. To oznacza, że tak naprawdę jest aż sześć nagród, bo trzy iPhony lecą dla nowych graczy, a trzy kolejne iPhony dla starych wyjadaczy. Bierzcie koniecznie udział w evencie, a my z Natalią w końcu możemy, słuchajcie, odpalić meczyk, który zdecyduje o tym, kto pierwszy będzie wybierał swój obszar. No dobra, w takim razie, jak widzicie, jesteśmy już na boisku. Po lewej stronie jestem ja, gram Rider Wikingiem, po prawej stronie jest Natalia, która gra Red Impem. No i słuchajcie, przegrywam, ale te postacie, którymi gramy, są to nowe postacie w grze, które można odblokowywać, wykonując misję.
Strzeliła właśnie Karolowi gola.
Super, Natalia ci idzie. Fajne w tych postaciach jest to, że mając je, jak widzicie, mamy zmieniony wygląd bramek. Każdy z nas ma trochę inne słupki. Ja mam takie bardziej wikingowe, Natalia ma takie bardziej, widzicie, demoniczne.
Nie no, muszę to wygrać!
Ale póki co mamy dwa do dwóch.
Remis.
Mamy remis, Natalia teraz mnie zamroziła i to jest właśnie to, słuchajcie, To, że warto te powery używać.
Ja walczę o to pole, nie?
Okej.
Ej!
<laughs> Proszę bardzo, to sobie walcz. Mamy, słuchajcie, aktualnie trzy do trzech. Natalia ma teraz, jak widzicie, dwóch bohaterów, więc ciężej będzie mi raczej strzelić. Dobra, już na szczęście się zniknął ten jej pomocnik, okej. Mamy teraz trzy do trzech. cztery do trzech, ależ wyru wy wyrównany meczyk.
Ale była walka zacięta, no!
Dobra, mamy sześć do trzech, zostało osiem sekund do końca. Natalia, a wydłużę ci czas. Masz plus dziesięć sekund, żebym zdążył ci strzelić jeszcze więcej bramek.
Nie no, super jesteś.
Mamy siedem do
Pięciu?
czterech.
A, czterech.
Czterech, nie dodawaj sobie, nie dodawaj sobie.
O, myślałam, że już pięciu.
Dobra, widzowie, trzeba się skupić, żeby czasem Natalia mnie nie dogoniła, ale wydaje mi się, że raczej nie ma już na to szans. Jak widzicie, póki co mamy dziewięć do czterech i uwaga, czy będzie dziesięć?
Ja chyba muszę potrenować. <laughs>
Uda się? Ajajaj, troszkę zabrakło.
Nie, nie, nie udałoby się i tak.
Ale, ale i tak e, dziewięć cztery dla mnie, więc ja będę jako pierwszy wybierał pole. No, także Natalia, dziękuję bardzo za meczyk. Bierzcie koniecznie udział w evencie w Head Ball dwa, pobierajcie grę na swój telefon, bo no, możecie zgarnąć, słuchajcie, nowiutkie iPhony.
Bo są super nagrody.
A my póki co wstajemy i idziemy wybierać e, pole dla siebie. No dobra, w takim razie, jak widzicie, mamy czerwono-białą taśmę. W dzisiejszym odcinku nie możemy za nią wychodzić oraz jej dotknąć, bo jeśli...
To jest troszeczkę trudniejsze.
No właśnie, jeśli ją dotkniemy, to automatycznie przegrywamy. Żeby nie było za łatwo, nie możemy wybierać obszarów w łazienkach. No wiadomo dlaczego. Nie możemy też wybierać kanap, łóżek, więc no nie możemy zrobić sobie, o, tutaj kwadratu. I nie możemy też wybierać stanowisk komputerowych w naszym studiu. Generalnie, no musi to być, słuchajcie, o, jak widzicie, coś takiego, czyli pusta podłoga i Natalia... Ja chcę tutaj.
Studio?
No tak, w studio, ale nie przy, wiesz, stanowiskach, ani tu, ani tu, tylko tak o, na środku może być?
Okej.
W takim razie musimy teraz y, elegancko przygotować nasz obszar i zaraz wybieramy... No właśnie, mój obszar i zaraz wybieramy twój.
Okej, Karola, pole mamy zrobione. Karol tutaj jeszcze sprawdza, proszę.
Sprawdzamy, czy jest metr.
Jest perfekcyjnie.
Idealnie, idealnie.
Ej, ale w sumie mega małe to pole.
No to jest, jest mega małe, myślę, że to będzie większe, ale nie ma co.
Ja myślałam, że sobie poleżę.
No dobra, pierwszy kwadrat, jak widzicie, mamy gotowy. I teraz na miejsce wybrane tutaj?
Tutaj.
Okej, a czemu, czemu akurat tutaj?
Po pierwsze, bo jest telewizor, a po drugie, jak będę miała jakiś czas, to będę miała blisko do łazienki i do kuchni.
No w sumie. Ej, kurde, nie pomyślałem o tym. W sumie faktycznie, bo na kole możemy wylosować na przykład wyjście na dziesięć sekund i wiecie, zanim ja dobiegnę i wrócę, to, to już będzie koniec czasu, no.
To już będzie koniec czasu.
Dobra, jak widzicie, drugi kwadrat gotowy.
Na to nie możemy stawać.
Tak, na, jak staniesz na to czerwono-białe, to od razu przegrywasz, tak jakbyś wyszła.
Okej. Za to nie mogę wyjść.
No to wiadomo, nie? No jak na tamto to już... O, o, od tego generalnie nie możesz, tylko to, co jest w środku.
Dobra, a ręce mogę tak wystawiać poza?
Yy, no chyba możesz, czy nie?
A robić tak?
Nie, bo wtedy już dotykasz, jakby opierasz się o coś innego. No dobra, to zanim wyjdziemy, została nam ostatnia rzecz, czyli wylosowanie, ile rzeczy możemy ze sobą zabrać. I uwaga, ja będę mógł zabrać ze sobą, jak widzicie.
Dwie rzeczy.
Czy ja od początku muszę mieć pod górkę? A Natalia, jak widzicie, będzie mogła wziąć ze sobą Cztery.
Cztery rzeczy.
Dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz, jaką ja wezmę, to będzie krzesło. Muszę wziąć krzesło, żeby, wiecie, mieć na czym siedzieć. A moją drugą rzeczą będzie oczywiście telefon. Okej, a tutaj są rzeczy Natalii. Natalia, ty bierzesz tylko piloty?
Piloty, telefon i poduszkę.
No dobra, chyba w końcu wszystko gotowe. Natalia, ready?
Ready!
W takim razie czas start. Od tej pory pierwsza osoba, która nadepnie na to albo dalej, wiadomo, przegrywa. No i jestem ciekaw, słuchajcie, ile tu posiedzimy.
Okej, jestem już w swoim kwadracie i zdecydowałam się na wzięcie poduszki, ponieważ miałam nadzieję, że w jakikolwiek sposób uda mi się tutaj położyć, ale niestety nie ma chyba na to szans.
W ogóle, jak widzicie, jest siedemnasta czterdzieści jeden i szczerze, wcale się nie dziwię, słuchajcie, jak w tych naszych kwadratach będziemy musieli dzisiaj e, no jakoś spędzić noc. W ogóle każdy z nas ma obok swojego kwadratu potrzebne rzeczy, czyli po pierwsze taśma, taśma i miarka, żeby w razie jak będzie trzeba zwiększyć lub zmniejszyć pole, to no wiecie, móc to wszystko wyliczyć. Poza tym opaska na oczy, gdybyśmy na kole wylosowali, że musimy, słuchajcie, stać na ślepo. No i oczywiście baterie, w razie gdyby te w aparacie nam padły.
W ogóle każdy z nas ma taką oto kamerkę Xiaomi, która cały czas nas bacznie obserwuje.
I przykładowo, proszę bardzo, jak widzicie, mogę patrzeć, co robi Natalia. Czekajcie, mogę dać to trochę wyżej? O, mogę, patrzcie, dać to wyżej. Natalia, uśmiechnij się i pomachaj. To samo oczywiście jest u mnie.
Podobnie ja mogę obserwować Karola i w ogóle patrzcie, jak on jest blisko tą stopą, co jest?
Ja pierdzielę, dobra, cofam w takim razie.
To ja mogłam się nie odzywać, to może byś przegrał już.
Minęło jakieś dziesięć minut i już odczuwam brak pewnej rzeczy, której ze sobą nie zabrałem, a mianowicie chce mi się pić. I o ile z piciem trzeba dzisiaj mocno uważać, żeby, wiecie, nie cisnęło do łazienki, do której też w sumie nie poszedłem, to w razie czego, no butelkę wody obok siebie można byłoby mieć.
Najgorsze jest to, że jakoś super nie przygotowałam się do nagrywania tego odcinka i mam tylko trzydzieści trzy procent telefonu. W ogóle siedząc po turecku zauważyłam jeden problem, że zaczynają drętwieć mi stopy, więc trzeba będzie często zmieniać pozycję i nie wiem, jak długo tutaj wytrzymam. Dobra, po cichu zobaczymy, co Karol robi. Jak widzicie, siedzi w obszarze, siedzi na telefonie. Mi się wydaje, że on będzie się tam bardzo nudził, bo nie ma co tam robić. Nie ma ani telewizji, po prostu nic, tylko telefon.
Dobra, jak widzicie, za minutę robimy pierwsze losowanie kołem fortuny. I Natalia, jak to robimy? Kto pierwszy losuje?
Może ja, bo ty pierwszy wybierałeś miejsce.
Mm, dobra, nie, niech ci będzie. W sumie dla mnie nawet lepiej, że Natalia losuje pierwsza, bo póki co jest spoko, ale za pół godziny, wiecie, mogę mieć kryzys z łazienką czy coś, nie?
Okej, kręcę kołem fortuny i zobaczymy, co uda się wylosować, a mamy wyjście na pięć minut!
Chyba żartujesz.
Okej, obmyśliłam sobie plan, więc czas start. Dobra, pierwsze co robimy, to włączamy tutaj szybko czajnik, bo zrobimy sobie zupkę chińską na obiad. O, wezmę sobie jeszcze to i muszę wziąć jeszcze wodę. Teraz stawiam tutaj kamerę i biegnę do toalety.
Nie no, widzowie, ja sobie aż wstałem, bo już nie chce mi się siedzieć i jak słyszę, co Natalia robi, to nie ukrywam, że trochę zazdroszczę. Ale spoko, ja do toalety jeszcze nie muszę, więc nie jest źle.
O, właśnie zagotowała się woda, więc idealnie. Dobra, szybko bierzemy talerz. Tutaj do przykrycia. Uwaga. Dobra, gniotę sobie szybko zupkę chińską. Ile mamy czasu? dwie minuty pięćdziesiąt sekund, więc jest naprawdę spoko. A wiesz, że ja sobie zjem Obiad?
Tak? To ciekawe, a wiesz, że ja sobie mogę zamówić obiad? Jest na to pewien sposób.
Dobra, wpadłam na jeszcze jeden pomysł, że chyba przestawię sobie ten stolik i później go wystawię, chociaż nie wiem, czy dam radę. Zrobię to bez kamery, a jednak tego nie zrobię, bo zostały mi trzy sekundy. No i koniec czasu. Będę musiała zjeść to jakoś tutaj, na siedząco na podłodze.
Ty, widzowie, z tym jedzeniem nie żartowałem, ja sobie serio zamówię coś na zimno. Mamy na przykład takiego greckiego wrapa. Opłacę zamówienie przez telefon, wybiorę opcję dostawa pod drzwi, że wiecie, pan zostawi mi pod drzwiami jedzonko. No i jak, nie wiem, na przykład będę mógł wyjść za godzinę, to sobie pójdę, otworzę drzwi, wezmę jedzenie i na spokojnie zjem. No dobra, jak widzicie, zamówienie złożone. I podając adres, podałem też kod do klatki, tak żeby wiecie, kurier mógł sobie spokojnie wejść, żebym ja nie musiał stąd wstawać i mu otwierać, bo no wtedy bym przegrał. I no mam tylko nadzieję, że z niego skorzysta. Zobaczmy w ogóle, co tam Natalii. O, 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 o. Kurde no, siedzi jak widzicie równiutko.
Dobra, zupka chińska zjedzona i w sumie nie przemyślałam tego zbyt dobrze, bo tam jest dużo płynów, więc teraz nie będę przez najbliższą godzinę albo dwie piła, bo nie wiadomo, czy jeszcze raz uda mi się wylosować wyjście poza obszar. Ale zrobimy też coś, żeby wkurzyć Karola.
A, Natalia, co ty kombinujesz? Ja, czy ty sobie <laughs> ze mnie jaja robisz? Czy naprawdę chciałeś pokazać mi tylko M M M's, jakie jesz?
Pewnie chciałbyś jednego, co?
No nie, powiem ci szczerze, że nie. Wolałbym tego mojego wrapa, który do mnie idzie. Dobra, słuchajcie, wbija osiemnasta trzydzieści i jak widzicie, dostałem info, że moje Glovo jest odebrane i że jest w drodze. Trochę za szybko, bo teraz ja losuję i nawet jak wylosuję pięć minut, to raczej nie zdążą dojechać. No ale dobra, nie ma co, losujemy i zobaczmy, co będę miał. Nie. Musisz stać przez trzydzieści minut. No dobra, widzowie, myślałem, że gorzej być nie może, ale jednak w takim razie wstajemy. Odłożę sobie krzesło poza kwadrat, żeby wiecie, okej, nie wyszedłem, żeby mnie nie korciło. No i przez najbliższe pół godziny yy, muszę stać.
Okej, ja się jakoś położyłam i jak widzicie, głowa mi nie wystaje. I tutaj do stopy też jest daleko, a druga jest tutaj u góry, bo już się nie mieści na dole. Powiem wam, że ta pozycja nie jest zbyt wygodna, bo muszę leżeć bez ruchu, żeby przypadkiem nie dotknąć tej taśmy. Fajnie jest? <laughs> Okej, mam osiemnastą czterdzieści dwa i kontrolujemy Karola, czy stoi. I niestety nadal stoi.
Minęło, słuchajcie, trzynaście minut, nie jest źle. I w sumie tak taktycznie, o, wyłączmy Natalii telewizor. Co? Od czasu do czasu muszę, wiem, że to już powtórzony żart, ale i tak, wiecie, zawsze warto trochę ją powkurzać. Dobra, słuchajcie, odstawiam znowu aparat na statyw, muszę zrobić tak, żeby, wiecie, nie stanąć yy, tutaj na linię, dobra. Dobra, grałem sobie, słuchajcie, w Head Balla dwa, a tu nagle kurier jest już blisko, w miarę możliwości zostawi zamówienie pod drzwiami. No błagam, nie, niech to zrobi. Ale i tak, najszybciej zjem go za trzydzieści siedem minut, bo za siedem minut kręci Natalia, za trzydzieści siedem minut kręcę ja, no ale musiałbym, wiecie, na kole trafić jeszcze wyjście z tego kwadrata.
Okej, szybka kontrola, czy Karol stoi, stoi i w ogóle wybiła dziewiętnasta, więc czas na moje losowanie.
No dobra, wybiła dziewiętnasta, więc słuchajcie, o, w końcu można usiąść.
Okej, kręcę kołem fortuny, zobaczymy, co tym razem uda mi się wylosować, a mam oddaj wszystkie rzeczy, co?
Czyli Natalia, wszystkie rzeczy poza kwadrat i nie możesz z nich korzystać, wiesz o tym?
Okej, więc bierzemy to, Ciach. Najbardziej będzie brakowało mi telefonu. Okej, woda, M M M-sy.
Jeszcze te piloty tam, Natalia, widzę wszystko. No, i elegancko. <laughs> Widzowie, to skoro Natalia nie ma pilota, to możemy jeszcze bardziej utrudnić, wyłączając telewizor. Co?
Nie no, tak szczerze mówiąc, to chyba nic gorszego nie mogłam wylosować na tym kole. Tutaj jest taka nuda, nie mam ani telewizji, ani telefonu, ani nic, co mogłabym porobić, nawet jakieś puzzle, nie wiem, cokolwiek, żeby czymś się zająć.
O, czekajcie, słyszę chyba pana pod drzwiami. Jest, tylko niech on pójdzie, błagam, niech on pójdzie, niech on pójdzie. Dobra, chyba poszedł, tak mi się wydaje. Odbiorę, dzięki! Dobra, słuchajcie, pan dzwonił drugi raz, chyba chciał, żebym, wiecie, wziął to spod drzwi, ale krzyknąłem do niego, że odbiorę i chyba usłyszał. Najgorsze, widzowie, jest to, że no nie mogę po niego iść.
Okej, jak widzieliście, znowu zrobiłam sobie warkoczyka na włosach, bo to jedyna rzecz, którą mogę tutaj robić.
No dobra, jak widzicie, wybiła dziewiętnasta trzydzieści i siedzimy już, słuchajcie, dwie godziny. Ale mam nadzieję, że będę teraz mógł wyjść po wodę jedzenie, a będę musiał zmniejszyć pole do pół metra kwadratowego. Dobra, widzowie, nie dość, że muszę zmniejszyć pole, to jeszcze moje jedzenie będzie tam przez co najmniej e, <laughs> godzinę. Chyba wiecie co, lepiej, żebym o nim zapomniał. Po odcinku po prostu sobie wezmę, może akurat będzie na śniadanie. Ale póki co wystawiłem krzesło, bo musimy, słuchajcie, zmniejszyć to pole o połowę, tak? No dobra, widzowie, jak widzicie, mamy tutaj pięćdziesiąt centymetrów. Z drugiej strony, uwaga, jak widzicie, to samo. Teraz jeszcze tylko przykleić tutaj taśmę, zerwać tamto i to będzie, słuchajcie, cały mój obszar. Co?
Ja mogę te rzeczy już wziąć, czy nie?
Nie no, nie możesz, dopiero jak będziesz miała wyjście, nie?
Okej, czyli to nie było na pół godziny?
Nie, to nie było na pół godziny, dopiero jak będziesz miała na kole, że możesz wyjść, to wtedy możesz to z powrotem wnieść. Dobra, widzowie, moje pole zostało pomniejszone. I czekajcie, czy ja zmieszczę w ogóle teraz swoje krzesło? Uff, jak widzicie, krzesło idealnie się mieści, więc no chociaż tyle dobrze mogę usiąść, ale jak widzicie, muszę uważać, gdzie stawiam nogi, bo jeden zły ruch i będzie po mnie.
Ja z nudy sobie zrobiłam drugiego warkoczyka, ale teraz chyba się położę i sobie poleżę na tej niewygodnej podłodze. No powiem wam szczerze, że zbyt wygodnie to to nie jest i, i się nudzę.
Najgorzej, widzowie, że w tym pokoju robi się mega ciepło od światła i w ogóle, bo no jak widzicie, jest tego trochę zapalonego. I z chęcią otworzyłbym sobie okno, ale no niestety nie mogę, dlatego że tutaj jest granica mojego pola. Dobra, widzowie, czas skontrolować Natalię i... Czekajcie, czy ono to nie wystaje? Ajajajaj, niestety nie.
Ja sobie na chwilę usiadłam, bo strasznie bolą mnie już plecy, ta podłoga jest taka niewygodna. I tak tęsknię za moją poduszką, że <laughs> szok. Godzina, bo ja nie mogę sprawdzać, nie wiem, kiedy jest losowanie.
Za pięć minut, jeszcze pięć minut musi wytrzymać.
Okej, więc trzymajcie teraz mocno kciuki, żeby udało nam się wyjść po te rzeczy, które tutaj oto leżą. Chociaż myślę, że jest na to niestety mała szansa.
Dobra, Natalia, dwudziesta, już możesz!
A więc kręcę i zobaczymy, co tym razem uda mi się wylosować. A mam, uwaga, Możesz przenieść swoje pole. Chyba wiem, gdzie pójdziemy. A więc odklejamy tutaj taśmy i przenosimy się na przedpokój.
Kurde, nie najlepiej widzowie, w sensie nie to, że Natalii nie chce, tylko myślałem, że to się wynudzi na maksa i że wtedy się podda, ale no teraz będzie miało łatwiej.
Okej, moje dotychczasowe pole zostało zdemontowane. Biorę te taśmy wszystkie, o. Biorę też nową taśmę. Biorę telefon, żeby położyć w pobliżu do losowań i idziemy kleić nowe pole.
Dobra, słuchajcie, Natalia już tam, jak widzicie, skończyłaś kleić. Pilnowałem ją, żeby nie poszła do łazienki czasem, żeby, wiecie, yy, nic tam nie hachmęciła. Przyszła, przekleiła i tyle.
Więc to jest moje nowe pole. Znajduje się tutaj. I tutaj mamy Karola. Dzień dobry. Wiesz, że będę cię męczyła teraz. I w sumie zauważam, że wybór tej lokalizacji nie był najlepszym pomysłem, bo ta podłoga jest zimna.
A babcia mówiła, nie siadaj na zimnym, bo dostaniesz wilka.
Siądę sobie na nogi, o.
Oczywiście widzowie, jak widzicie, dalej mamy na Natalię podgląd, chociaż jak widzicie, ja mogę się odwrócić i wtedy też wszystko doskonale widzę. A jak tam siku, Natalia? Nie chce ci się?
Chce mi się, ale bardziej denerwuje mnie teraz ta podłoga, bo ona jest taka zimna, że po prostu szok.
Widzisz, a, a trzeba było zmieniać miejsce?
Nie wiem, jak długo tak wytrzymam.
No dobra widzowie, mamy dwudziestą trzydzieści, więc czas na moje losowanie. Losujemy i uwaga, zobaczmy, co tym razem mi się trafi, a będę miał... Tak i nie, kurde. I teraz mam, kurde, zagwozdkę. Czy lecieć po picie, czy lecieć po jedzenie?
Do toalety.
Nie, no do łazienki to nie ma opcji nawet, że zdążę. Poza tym nie chce mi się, bo, bo nic nie piłem. Kurde, widzowie, wydaje mi się, że woda jest w sypialni obok. I nie wiem, czy nie ryzykować, kurde. Jak zdążę, to mam i jedzenie, i wodę, bo chciałbym, wiecie, dwa na raz, a jak nie zdążę, to wtedy przegrywam. Zdążę, widzowie, wydaje mi się, że zdążę. Czas, start, poszło.
Leci, uwaga! Co jest? Proszę uważać na moje pole.
Jestem, jestem. Kurde, nie zdążyłem po wodę. Ja pierdzielę, widzowie, zrobiłem to trochę źle. Bo jak widzicie, co prawda mam tutaj swojego wrapa, ale jak już otwierałem drzwi, to wiedziałem, słuchajcie, że po wodę się nie uda i stwierdziłem, że dobra, wezmę chociaż to. Teraz żałuję, że nie poszedłem najpierw po wodę, bo wtedy wiedziałbym, że nie zdążę. Ale w sumie, czy wytrzymam jeszcze, słuchajcie, tak nawet dwie godziny bez wody? Nie wiem. Ale dobra, widzowie, nie ma co, chyba spróbuję to zjeść, zobaczę, czy jest jakieś mega słone, czy nie. Nie wiem wytrzymać, nie? Bo tam też jest jakiś sos, którym trochę się napiję. Dobra, ale nie ma co, w takim razie... O, jaki zimny, mm. To zrobiłem sobie stolik, usiadłem tak, że jak widzicie, no jestem wszędzie na granicy, ale nie dotykam.
Powiem wam szczerze, że powoli dopada mnie kryzys, bo po pierwsze chce mi się coraz bardziej do łazienki, a po drugie jest mi coraz zimniej od tej podłogi. Jedynym plusem tej lokalizacji jest fakt, że mogę patrzeć, co Karol robi i wtedy mniej mi się nudzi i troszeczkę go męczyć swoim gadaniem.
Tego, słuchajcie, mi brakowało poza wodą.
Mam nadzieję, że będzie chciało ci się bardziej pić jeszcze po tym.
No niestety jest taka szansa, bo to jest tak słone.
Ja oczywiście dalej nie przekraczam swojego obszaru i siedzę na nodze tak, żeby nie było mi zimno.
Dobra widzowie, zjadłem prawie cały, tam jest już sama woda, z tego patrzcie jak cieknie, tu wszędzie, o widzicie, jest mokro, więc yy, jakby zabudowałem go w tej torbie. Teraz bezpiecznie oczywiście, bez wychodzenia, odstawmy to na bok.
Która jest godzina?
czterdzieści dziewięć, kurde, trochę mi z tym zeszło. A ty jak tam, Natalia, się, się bawisz?
I chcę się coraz bardziej do toalety i jest mi coraz bardziej zimno, nie?
Ale jedyneczka czy dwójeczka?
Jedyneczka.
Mi z kryzysowych sytuacji to póki co chce się tylko pić, ale nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej, było słone, ale trochę się napiłem, wiecie, tą całą wodą z tych warzyw, nie? Minuta, Natalia, została, także szykuj się. Dobra, Natalia, dwudziesta pierwsza, let's go.
Okej, kręcę kołem i zobaczymy, co tym razem uda mi się wylosować, a mam, uwaga, zamień się polem z przeciwnikiem.
Czekajcie, widzowie, cieszymy się czy nie, bo nie wiem. Ty, Natalia, to ja jednak się cieszę, jak tamto jest większe i ja mogę zabrać ze sobą to, tak czy nie? Się, y, ten, ten, y, krzesło.
No możesz, no bo to twoje rzeczy, nie?
No właśnie.
A więc witam was w moim nowym polu. Tutaj przyniosłam swoje rzeczy. I to pole jest takie malutkie, że masakra. Co ja mam tutaj robić?
Co ty masz tam robić, Natalia? To raczej co ja mam tutaj robić, bo fajnie, że mam większe pole i w ogóle, ale no poza krzesłem nie ma tu nic.
W tym polu niestety muszę bardzo uważać, bo tutaj jest naprawdę mało miejsca. I jeszcze ciągle dobiega do mnie zapach tego wrapa.
Ale możemy, słuchajcie, sprawdzić, czy Natalia tam nigdzie nie dotyka. Nie, ale kurde, Natalia, powiem ci jeden zły ruch i po tobie. O, tam było blisko, tam było blisko. Czekaj, nie ruszaj się, stój, bo nie wiem, czy tam nie dotknęłaś z przodu, stop. Co? Tam jeszcze tyle masz? Nie no, stąd to wygląda, jakbyś już prawie dotykała.
O, jak fajnie wyprostować kości.
No ale dobra, mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści i błagam, obym miał teraz znowu jakieś wyjście, bo tak chce mi się pić, że masakra. W takim razie losujemy i błagam, daj mi w końcu coś dobrego. Możesz przenieść swoje pole. Tylko kurde, widzowie, czy jest sens zmieniać pole? Co mi to da tak naprawdę? Mam duże, miejsce jest spoko. I tam było, Natalia, że mogę, tak? Zmienić swoje pole. No nie muszę.
Możesz, no. No nie musisz.
No to ja tu zostaję, widzowie. Nie, nie będzie trzeba, wiecie, przynosić kamer i w ogóle, także mi tu jest okej. A jak tam, Natalia, jest tobie?
Super.
No chyba mam dla ciebie niespodziankę. Bo tak się składa, widzowie, że jak widzicie, mam tutaj aplikację o nazwie Pulpit Zdalny, przy pomocy którego mogę za pomocą telefonu sterować komputerem. I właśnie, Natalia, pomyślałem, że zaraz na komputerze za tobą, tam tylko monitory są chyba wygaszone, odpalimy sobie jakiś, nie wiem, odcineczek na YouTubie i obejrzymy, co? Aha, albo i nie, nie obejrzymy, bo nie wykrywa tego kompa, ty on jest włączony? On był włączony, weź zobacz, czy on tam y, świeci się.
Miga.
Jak miga? Ja pierdzielę, to on chyba y, przeszedł w stan hibernacji, więc Natalia, przykro mi, no chciałem dobrze, ale <laughs> jednak, jednak nie obejrzymy. Dobra, widzowie, odpaliłem jakiś odcinek lekcji. Natalia, widzisz?
Słyszę, to już jest dobrze.
A nie widzisz, tylko słyszysz?
Widzę.
Widzisz trochę? No dobra, no to widzowie oglądamy. Ty, Natalia, już mi ręka trochę boli. Fajną pozycję masz, na pewno ci super wygodny jest. Dobra, widzowie, odcinek lekcji obejrzany. Natalia, jak się podobało?
Fajnie, ale już tak bolą mnie nogi. Wszystko mnie już boli. Nie wiem, jaką przyjąć pozycję.
No tak średnio masz wygodnie. Mi się, widzowie, tak chce pić, że nawet już mi się przestało chcieć pić, Wie, wiecie jak to jest. Ale Natalia, mamy dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt siedem, więc szykuj się tam powoli.
Okej, bierzemy telefon i losujemy. Okej, kręcę i zobaczymy, co tym razem uda się wylosować.
Stój na jednej nodze przez pięć minut.
O, to może być ciężkie. W ogóle robię sobie mały eksperyment, stoję właśnie na jednej nodze i powiem wam, że no właśnie, wcale lekko nie jest, a pamiętajcie, że Natalia ma jeszcze mniejsze pole niż ja. A i Natalia, super masz minę by the way. Wie, wie, że jak y, oprzesz się o ścianę, albo postawisz drugą nogę, zanim upłynie czas, no albo wiadomo, dotkniesz taśmy lub za nią, no to przegrywasz, nie?
Super.
Dobra, Natalia gotowa? Ja puszczę ci czas, żebyś ty, wiesz, nie, nie miała trudniej, nie gotowa. Uwaga! Czas start, poszło. Od tej pory, Natalia, pięć minut na jednej nodze. Ja tam patrzę, widzowie, ja tam pilnuję. Odpalę sobie też drugą kamerę i oj, tam nóżka coś już lata. Oho, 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 zaczyna się taniec. A minęła, Natalia, dopiero minuta. Dopiero minuta.
Chyba żartujesz.
Serio. Kurde, widzowie, może jej się to udać. Oj, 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 oj. Oho, o, kurde, no nie, no weź Natalia, czekajcie, jakbym tak kopnął. Piu. O! Do, doleciał, czekajcie, mój kop, uwaga! Ale już tam, widzowie, jest lekka panika, widzę.
Już mnie bardzo ta noga boli, wiesz?
Oj, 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 nie, nie wiem, to było blisko, ale chyba nie, nie stanęłaś. Natalia, dwie minuty, dwie sekundy! Co tam się stało? Kurde, patrzyłem akurat na zegarek, stój! Widzowie, czy wy to widzicie? Halo, ja tego nie widziałem, jakbyś szybko...
I pięta była w powietrzu.
Czekaj, nie wiem, czy dam to zobaczyć na kamerce. A, czekajcie, Natalia tutaj odpaliła timelapsa, dobra. Dobra, słuchajcie, tu jest ten moment. O, tak, da, Natalia, właśnie skończył się czas, widzisz, jak byłeś blisko. Ale to w takim razie, widzowie, oznacza, że wygrałem i że w końcu... O, mogę się napić.
A ja mogę iść do toalety.
Mmm. Mmm. Tego mi było potrzeba. Także strzelcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało i jeśli chcecie widzieć więcej tego typu odcinków, w których, no, musimy cierpieć.
Się męczymy?
Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić i koniecznie wpadajcie teraz na nasze Instagramy. Widzowie, jeśli macie Instagrama, wbijajcie i do mnie, i do Natalii, zaobserwujcie nasze profile, bo tam często pokazujemy wam to, czego tutaj nie widzicie, a póki co trzymajcie się i nara!
Zapraszamy.